Dzień dobry, witamy serdecznie. Trener Jarosław Knopik, klubu zespołu Warmia Energa Olsztyn, razem z zawodnikiem zespołu.
Piotr Dzido, witam serdecznie.
Przygotowaliśmy ćwiczenia dla dzieci pod patronatem Energa Grupa Orlen. Pokażemy kilka ćwiczeń, które można wykonać w zaciszu domu, na podwórku. Kierujemy te ćwiczenia do najmłodszych. Ja będę mówił i tłumaczył te ćwiczenia, a Piotr będzie te ćwiczenia wykonywał. Do pierwszego treningu potrzebna jest nam piłka. Może to być piłka do piłki ręcznej, może być to piłka do mini piłki ręcznej, tak aby mogła ta piłka kozłować. I potrzebne nam jest krzesło. Te dwa rekwizyty będą w dzisiejszym treningu wykorzystane. Pierwsze ćwiczenie. Zaczynamy jak zwykle od rozgrzewki i staramy się, kładziemy piłkę na krzesełku, wykonujemy za krzesłem, Piotrek, ustaw się za krzesłem bieg w miejscu, tak, przez 30 sekund i po 30 sekundach bierzemy piłkę i staramy się piłkę przełożyć nad głową. Bierzemy piłkę, przekładamy piłkę nad głową, cały czas się ruszając, odkładamy tą piłkę i znowu przechodzimy do biegu w miejscu. I jeszcze raz bierzemy piłkę, przekładamy piłkę nad głową i to będzie pierwsze ćwiczenie, ćwiczenie rozgrzewkowe. Drugie ćwiczenie, Piotrek bierze piłkę, przed krzesłem będzie kozłował, kozłuje przez 30 sekund prawą ręką, a potem dalej kozłując tą prawą ręką, omija krzesło, kozłując i jest w takiej samej pozycji i potem zmieni rękę. Czyli kozłujemy w miejscu, przechodzimy do slalomu, piłka wędruje do lewej dłoni i tak samo kozłujemy. Jeszcze raz pokażemy w jedną, w drugą stronę. 30 sekund kozłujemy i po 30 sekundach staramy się ominąć krzesło. Kolejne ćwiczenie następujące. Toczymy piłkę przed krzesłem, toczymy piłkę w rozkroku z prawej do lewej ręki.
Po dwa razy z prawej do lewej i potem tą piłkę łapiemy, rzucamy oburącz dołem przez krzesełko, omijamy z jednej strony krzesło i tą piłkę łapiemy, wracamy spokojnie na miejsce i powtarzamy w drugą stronę. Czyli toczymy piłkę po dwa razy z prawej do lewej ręki, podrzucamy piłkę i wracamy i to samo w drugą stronę. Po dwa razy toczymy, podrzucamy i wracamy do pozycji wyjściowej. Jeszcze raz w jedną, raz w drugą. Kolejne ćwiczenie będzie następujące. Staramy się, jesteśmy przed krzesłem, staramy się, podrzucamy piłkę dwa razy do góry, łapiemy nad głową i po tych dwóch razach przechodzimy do kozłowania prawą ręką. Staramy się usiąść cały czas kozłując i wracamy, znowu podrzucamy i to samo wykonujemy lewą ręką. Czyli podrzucamy piłkę oburącz, łapiemy nad głową, jeszcze raz. Kozłujemy prawą ręką, siadamy, kozłujemy i wracamy. I to samo w lewą ręką. I jeszcze raz jedną i drugą ręką. Dziękujemy. To był trening z użyciem piłki i krzesła kierowany dla najmłodszych.
Dziękuję bardzo.